Siema. Będziemy usuwać naklejkę. Takie urządzenie, podgrzewanie powietrza, ściąga farbę, no i naklejkę też. Tu mówią, że różne temperatury powinny być, jakieś sto sześćdziesiąt stopni, ale to nie do końca jest taka prawda. Chodzi o to, żeby nie przyjarać lakieru, a ściągnąć naklejkę. I się okazuje, że temperatura niższa wystarczy. Tutaj zrobimy sobie gdziekolwiek. Może tu, pewnie widać, albo tu, bo jest tak kamera. sześćdziesiąt parę mamy. I, i jeszcze troszeczkę. Jakiś kawałek karty z jakiegoś nielubianego banku. Czyli z każdego. O, proszę. Normalnie podgrzewamy, podgrzewamy i ciągniemy. Widzicie, jak jest dobrze nagrzane, to i, i, i kleju prawie nie zostaje, tak? Jeżeli nie będzie dobrze nagrzane, to klej zostanie, ale tym się nie martwimy teraz.
Tu nie był na materiał nagrzany, więc naklejka sobie pękła. Ale jak się podgrzeje, to już nie pęka, bo się robi elastyczna. Karoseria jest nagrzana, że rączkę to ciężko położyć, bo jest ała. Ale wyobraźcie sobie taki słoneczny bardzo dzień. I też tak się też dzieje, prawda? Więc nie ma obawy o lakier, byle nie przesadzić z tą temperaturą. Dobra, my sobie zrobimy tu przerwę. Ja tą naklejkę sobie pościągam i zaraz wrócimy do tematu dalej. Zrobimy sobie pauzę. Jesus. No, nie wiem teraz, czy nie jestem do góry nogami. <laughs> To jest dobre pytanie, ponieważ nie wiem, bo to jest telefon, on się obraca i wtedy nie wiadomo. Więc jakbyście mieli mnie do góry nogami, to <laughs> obróćcie sobie telewizor.
Yy, więc tak, yy, co nam będzie potrzeba? Tutaj mamy temperaturki już takie około trzydziestu. Tu gdzie ostatnio robiłem na końcu jest jeszcze trzydzieści pięć, trzydzieści sześć. Tu gdzie nie robione jest dwadzieścia. To tak tylko poglądowo. I teraz, żeby usunąć ten pozostały klej, tam różne środki ludzie pokazują, byle nie rozpuszczanie, wiadomo, że rozpuszczanie roz, rozpuszcza lakier, ale przeróżne środki. My spróbujemy dzisiaj ten środek, który testowałem z drugiej strony, działa fantastycznie. Nie wiem, czy tu widać klej. Yy, może zrobię jakieś takie zbliżenie. Za chwilę na miejscu gdzieś tutaj, o, gdzie. A tego usuniemy może, albo tego, tego. Tu od dołu zaczniemy. No, damy chwilę na pracę. W międzyczasie pokażę. Mm, tu są pozostałości kleju, nie wiem, czy widać. Tak, a tu jest ten spryskany klej. Mhm. Szmatka, jaką sobie wybraliśmy, znaczy nie, jaką ja wybrałem. Być może ma dużo do rzeczy. Ona jest mikrofibra, taka. Metki nie ma, więc wam nie powiem. Kupiona w jakimś lokalnym sklepie. Ona ma takie włoski. Jest mięciutka, fajna. A takie włoski ma jakby z jednej strony. No i po prostu będziemy pocierać. A, no to tą stronę, tak. Pocierać. Tu nam się trochę mechaci ten klej. Zauważcie, jakby się rozpuszczał. I bez większego wysiłku. Tada! Usunięte. No. I możemy dalej. Tu w dół, tam do góry. Oczywiście całość usuniemy, bo... Czy ja usunę? Nie my, tylko ja, tak? Siedzisz, pijesz piwo, oglądasz, ja tu się pocę. Żebyś oglądał, lajkował, nie wiem co tam się jeszcze robi. Subskrybuję. Takie słowo, które nawet nie wiem, czy jeszcze gdzieś się używa oprócz YouTube'a. Subskrypcja. Jesus. Pewnie teraz na każdym portalu internetowym podpisanie tego. Tak.
No więc trochę jest to męczące, tak? Ale jakiejś afery nie ma. O. Bo to urządzenie jeszcze, jakbyście byli kiedyś w takiej sytuacji, że twoja żona cię pocałowała pomadką na kołnierzyku, to tym ustrojstwem można tą pomadkę sobie ściągnąć z kołnierzyka. Tadam! Teraz robimy resztę. Już filmu nie ma co kręcić, wszystko już nakręcone. Oglądajcie inne moje filmy.